No i chodźcie tutaj bliżej, sprawdzimy sobie, co tutaj nam wyszło. dwadzieścia milimetrów, środek dwadzieścia i koniec dwadzieścia milimetrów. Grubość tej płytki tutaj to jest dziewięć milimetrów. Także myślę, że warto. Cześć! Dzisiaj chcę Wam pokazać nową maszynkę od SENDI. Jest to SENDI Procutter Ultra, czyli najnowszy wypust tej marki. Jest trochę różnic względem starego modelu. Stary model Wam pokażę później. I teraz tak, parametry techniczne. Długość tej maszynki całkowita sto sześćdziesiąt centymetrów, waga dziewiętnaście przecinek sześć, czyli jest ponad kilogram lżejsza od tamtej poprzedniej wersji. Punkty łamania. Jest jeden z przodu, jeden na końcu i co najważniejsze, jest też punkt łamania w środku na sześćdziesięciu, także z krótkimi płytkami nie będzie teraz problemu. Grubość kółka dwadzieścia dwa milimetry łożyskowane zostało tak jak, jak w starej wersji. Siła łamaka dziewięćset pięćdziesiąt kilo. Oczywiście zielony laser, tak jak było w poprzedniej wersji. Szerokość tego blatu, ja już nie pamiętam, czekajcie, sobie to zmierzę. Szerokość tego blatu dwadzieścia centymetrów, czyli tak jak, tak jak w starej. Trzy podpory boczne, belka do blokowania. W zasadzie wszystko jest dokładnie tak samo jak w starej. Tutaj nam zależało na tym, żeby odchudzić tą prowadnicę, żeby nie była taka duża jak w tamtej, bo niektórym to przeszkadza, jadą po prostu tną płytki od kreski do kreski i troszkę słabo było widać. Na tej to widać już troszkę lepiej. Prowadnica jest mniejsza, ale jest tak samo sztywna jak, jak w tamtej maszynce. Ona tu jest dodatkowo karbowana, właśnie po to, żeby, żeby uzyskać tą sztywność. Wózek tak samo chodzi leciutko jak w tamtej. Kółka do transportu, rączka. Różnica jest taka, że tutaj ta rączka teraz jest wyciągana. Zobaczcie sobie. W starej była sztywna. Chodźcie teraz zobaczyć tą maszynkę, to jest ta stara. I to samo, wymiar całkowity sto sześćdziesiąt, niecały, jest trochę wyższa, trochę szersza. Prowadnica jest grubsza i gładka tu na górze. Rączka jest stała, ta do transportu. Laser jest tak samo. I w tej maszynce też mamy trzy punkty łamania. Z przodu, z tyłu. No i w końcu doczekaliśmy się na ten punkt łamania od środka. Poza tym, poza tym żadnych tutaj innych zmian technicznych nie było. Doszły tylko napisy tutaj na tym, na tym blacie. Oczywiście zapraszamy do nas do zakupu. Cenę znajdziecie sobie u nas na stronie, będzie podlinkowane, albo tak jak na TikToku trzeba kliknąć w lewy dolny róg na ekranie, tam jest przekierowanie do sklepu. To tyle. Dzięki, hej.